Dzisiaj przedstawię Ci żarówki L E D, których używamy w lustrach do wizażu naszej produkcji. Sam wygląd, projekt lustra jest oczywiście istotny, jednak to odpowiednio dobrane żarówki pozwalają na wielogodzinną pracę wizażysty lub fryzjera. Na pierwszy rzut oka żarówki firmy SOLED nie różnią się od tych, które możesz dostać w markecie budowlanym. Jednak jest to tylko złudzenie. Żarówki, które my oferujemy, mają idealnie dobraną moc, tak aby nie raziły w oczy. Ponadto oddają barwy w naturalny sposób, więc nie ma przekłamań na kolorze makijażu bądź włosów. Chcę tylko dodać, że są one produkowane specjalnie dla nas. Żarówki marki SOLED są dostępne w dwóch barwach: neutralnej oraz ciepłej. Obie są dedykowane do makijażu, jednak większość klientów decyduje się na barwę neutralną. O żarówkach zastosowanych w Twoim lustrze decydujesz na etapie wypełniania konfiguratora. Lustra i stanowiska do makijażu firmy SOLED są objęte trzyletnią gwarancją. Nierozłącznym elementem są żarówki, więc one także w przypadku uszkodzenia bądź przepalenia są wymieniane. Jesteśmy świadomi, że jest to dla Ciebie bardzo ważne, ponieważ prawdopodobnie kupujesz to jako narzędzie do pracy i chcesz mieć pewność, że w przypadku jakichś problemów nie zostaniesz sam. Jeśli chcesz zobaczyć nasze inne realizacje, kliknij tutaj. Jeśli chcesz być na bieżąco, subskrybuj nas albo śledź na Facebooku. Do zobaczenia. Hej!